Gdy przychodzi nam spędzić czas z Netflixem, nie mogąc przy tym pójść do kina, zastanawiamy się nieraz, jak kino zmieni się, kiedy epidemia się skończy. Czy wszystko wróci do dawnej normy, czy też już na zawsze to warunki domowe będą dla nas najbardziej odpowiednie do oglądania filmów. Zalet oczywiście jest kilka. Filmy można oglądać kiedy się chce, w jakiej pozycji się chce i z kim się chce. Ale nade wszystko ma się dostęp do niezmierzonego archiwum filmów i seriali. Oglądamy film w domu, tramwaju, na lekcjach pod ławką, niemal jak chcemy i kiedy chcemy, mając telewizor na ścianie lub smartfon w garści. I choć nie wyobrażamy sobie innej wolności, to ten rodzaj oglądania filmów i dostępu do nich znany jest zaledwie od kilku, kilkunastu lat. Wcześniej system pozwalał na bardzo wąski margines wolnych wyborów. Na przełomie XIX i XX wieku ruchome obrazy nie mogliśmy nigdzie indziej oglądnąć, jak tylko w kawiarniach, w teatrach, a zwykle podczas różnego rodzaju festynów i jarmarków. W dużych miastach na filmy natrafialiśmy również w miejskich salonach rozrywki. Peep Show, Penny Arcades, podczas pokazów scenicznych, obok siłaczy, którzy rozrywali łańcuchy, solistów gry na pile i komików. Przez jakiś czas w Ameryce nawet nie było potrzeba instalować ekranu, bo filmy pokazywane były w dużej skrzynce, do której trzeba było się nachylić i oglądać w sposób jednoosobowy. Dopiero około 1905 roku film się emancypował i można go było obejrzeć w kinach, czyli ciemnych salach z rzędami krzeseł, w których ogląda się wyłącznie film. Tak narodził się w Pittsburghu Nickelodeon. A nazwa ta pochodzi od słowa nikel, czyli pięciocentówki, za którą można było kupić bilet. W 1910 roku takich kin w samej Ameryce było 10 tysięcy. Powstał wtedy system oglądania filmów, który w zasadzie przetrwa przez kolejnych kilka dekad. Interesujący nas dostęp do treści był wtedy całkowicie zależny od kiniarza, a wcześniej od dystrybutora filmów i producenta. Widz miał więc bardzo niewiele do powiedzenia. Co mógł zrobić? Jedynie przyjść do kina, kupić bilet i obejrzeć to, co było dostępne w repertuarze. Jeśli się spóźnił i film zszedł z afisza, już nigdy nie będzie mógł go nigdzie zobaczyć.
Projekcja filmu niewiele różniła się w tym wypadku od spektaklu teatralnego. Była jednorazowa. Przez wiele dekad sytuacja ta była więc jasna. Dostęp do filmów był całkowicie ograniczony, a wolność widza minimalna. O tym, jak ten system zaczął kruszeć, opowiemy już w następnym odcinku.